Życie w Stambule.
Życie w Stambule
jest jak mule. Turystyczne życie na wypasie.
Siemano, słuchajcie, wstaliśmy, moi drodzy, w środku miasta. Spaliśmy sobie tutaj w takim pięknym oto namiocie. Wszystko jest dla nas, wszystko jest po coś. Nikt nas nie wywalił. Jest dobrze.
Tu on jest. No śluz już zostawił, co za śluzow. Śluzow, idź tutaj sobie śluzuj. Na śluzę. No, to jest nasz kokon miejski. Tak sobie radzą oni. On nie chciał myć zębów, ale go przymusiłem.
Mhm.
Wow, ale bubel.
Wow, ale bubel. Moi drodzy, tak wygląda właśnie życie na uchodźstwie.
Tak, bardzo szybko uchodzi. O, tutaj jest wjazd na osiedle. Osiedle mieszkalne, przy którym spaliśmy właśnie. Było otoczone bardzo wysokim murem i drutem kolczastym u góry. Teraz ruszyliśmy już na trasę i idziemy w stronę Şile. Po prostu w stronę Şile. Jeszcze nie wiemy gdzie, ale mamy nadzieję po drodze znaleźć jakąś chai tea latte. I generalnie tutaj jest ścieżka rowerowa, ale ja nie widziałem ani jednego rowerzysty wczoraj, ani dzisiaj. Tutaj wszyscy wolą tutaj w samochodach. Tutaj potrąbić, trochę się powkurzać, wyżyć. Naprawdę tutaj tyle trąbią, co orkiestra cała. Prawda, Jones?
Prawda, Jones.
Indiana zaborczy borcz.
Indiana zaborcz borcz. Idziemy na czaj, bo muszę się napić ciepłego.
Nie, ty nie musisz, ja muszę.
Nie, ja...
Dzisiaj ja piję. Ale jak?
Beszamel! Beszamel! Ale... Ty! Co jest? Moi drodzy, słyszycie to? Ale się super odbija dźwięk. Dobra, spieprzamy. To był nasz występ. Zrobiliśmy zakupy i musimy spieprzać szybko, no.
Beszamel! Beszamel! Beszamel!
Moi drodzy, próbujemy złapać stopa. Zmieniamy trochę taktykę, bo Piotrek robi nowy napis. Pomerli.
I łapiemy tego stopa cholernego, no. Musimy to ogarnąć, ale ktoś zadymił, łe.
Ile żeśmy tu stali? Z pół godziny na pewno.
Więcej, z godzinę co najmniej.
Blisko, blisko godziny, myślę. No i no ja uważam obiektywnie, że to jest miejsce bez potencjału. Idziemy dalej. Będziemy próbować dalej, bo tutaj reagują ludzie, ale też nie aż tak. No i nikt się nie zatrzymał jak do tej pory, nie? Ani dzisiaj, ani wczoraj. Ale to znaczy, że mamy dobre zadanie przed sobą. Odpowiednie co do naszych możliwości, czyli bardzo trudne.
A nie będę miał spadku?
Spadnie trochę.
Sam spadniesz.
Spadaj. <laughs>
Ja nie mogę, nie.
No nie jest tak łatwo, naprawdę nie jest w ogóle łatwo, nie? Ale zmieniliśmy plan, bo generalnie Istanbul jest tak wielki, że nasze głowy tego nie ogarniają tak naprawdę. I teraz odbywamy podróż na inny kraniec tego miasta. Ale to i tak jest tak naprawdę, nie wiem, 1/10 jego wielkości. Idziemy na inny kraniec. Thank you. Tu właśnie ziomek, który wysiadł, nam super pomógł, wytłumaczył na przystanku. I mówi, że ten bus, którym jedziemy, zaprowadzi nas na dobrą wylotówkę z miasta, nie? I tam instalujemy się i robimy nowy plan. Tak, życzcie nam powodzenia, ale nawet jak dotrzemy, to nie będzie wcale łatwiej.
No.
Pozdrawiamy.
And yeah, 40, 40 from
40.
Nişantepe.
Nişan.
Tam się kierujemy, moi drodzy.
So first metro.
I will help you. I will help you.
Okay, thank you, brother. So first metro and Jakub coming.
Hello. My name is Jacob.
Hello, my name is Cihan.
Jihan. Jihan is helping us to get out from Istanbul.
Yeah.
He's our friend.
Cihan is very helpful and lovely guy.
Yes. And now we are leaving.
Thank you so much.
We are waiting for the metro and then go to the bus because autostop in Istanbul is very hard and Istanbul is too big, like 20 million people. To Istanbul it's all Poland, so życzę nam powodzenia. We have a tent.
No. Huh. You have a tent?
Yes, yes.
We live a tent, brother.
Really?
Yes, we don't need place.
Really, brother.
Tent.
Hotel?
No hotel.
No hotel. <laughs> No hotel.
Why? Tent is dangerous.
Because we are... <laughs>
No.
Oh wow, it is dangerous.
No.
Brother, maybe you don't believe, but we were sleeping.
Come on my home.
<laughs> No,
Come on home.
We were sleeping in the tent in Istanbul today, tonight.
<laughs> Really?
really,
We was.
Oh,
we slept, yes.
Yes, and we survived.
In tent, brother.
<laughs>
it is dangerous.
We know.
Yes.
Beer, beer, beer.
Yeah. Today, from Nişantepe to Şile and in Şile attend sleep. Brother. Yes. Yes, brother, let's go. Moi drodzy, jesteśmy już w Nişantepe. Nişantepe to jest chyba taka mini dzielnica albo taka mini miejscowość na wyjeździe z Istambułu, który ma wciul mieszkańców 20 milionów i no i udało się, wszyscy chcą nam pomóc, wszyscy. W autobusie wszyscy wiedzieli, że chcemy jechać do Şile.
Tak, zaczęło się spokojnie. Taka dziewczyna, która usiadła na miejscu, gdzie ładowałem telefon, zaczęła mi go trzymać. Potem zaczęli się pytać, czemu do Nişantepe. Jak wytłumaczyliśmy, że na autostop, to nastąpiło pospolite ruszenie.
Wow, wow.
I wszyscy z przodu, obok i z tyłu zaczęli gadać, że to, tamto i zaczęli się śmiać. <laughs> Impossible. No ale pomogli nam i chyba faktycznie tak blisko jeszcze nie byliśmy.
A więc ruszamy dalej. Uważaj, Piotrze, uważaj.
Salam alaikum.
Alaikum salam. Şile. Piotrze, powiedz coś nam, powiedz coś nam.
Czuję się jak w Belgradzie.
Trochę tak.
Jest mnóstwo samochodów, mało ludzi, śmieci, beton i suchość taka, nie?
Śmieci. Taka trochę pustynność. Tam staniemy, tam. To jest dobre miejsce. Prawda, Piotrze?
What's your name?
Davut.
Dawud.
Dawood?
Yeah.
Nice to meet you, Peter.
Peter.
Peter, my name, yes.
Peter and Jacob.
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 Peter.
Peter.
Moi drodzy, udało nam się złapać do Şile.
Dawood.
Zajebiście.
Kulisy. Kulisy Bengola.
Śmigamy. Wow, to są nasze kulisy, tak. Moi drodzy, śmigamy do Şile, już tam morze czarne.
Tak, zajęło to około 5 minut i okazało się, że ziomek jedzie dokładnie do Şile, do pracy, do Luna Park.
Cieszymy się bardzo. Się i jest wspaniale. Udało się.
Jest naprawdę wspaniale. Po 2 dniach łapania wystarczyło 5 minut w odpowiednim miejscu. Dziękujemy wam.
Moi drodzy, to jest pierwszy stop. Pierwszy stop, moi drodzy, to jest. I będzie jeszcze wiele innych. Udało nam się po ciężkim dniu, strugglingu i tak dalej, udało nam się złapać tego stopa i ruszamy do Şile. Bengi! Bye! Piotrze, my jesteśmy w Şile? Czy to już jest Şile?
To jest Şile.
Yes, Şile.
Bye, brother, thank you.
Udy Shakir.
Teşekkür, brother. Yeah, Poland, Polska. No i co?
No i udało się. Udało się tak o.
Udało się tak, o, Beszamel Bengi jest już w Sile. Tam jest morze, moi drodzy, chyba, z tego co wiem.
Tak, tam jest już morze i piękna plaża w Chile.
A my spieprzamy dalej, bo nie ma czasu. Czyli to chyba jest tam, z tego co mi się wydaje.
Tam, no.
Tam, tam. No i co? I walimy, nie? Ja muszę zjeść coś, bo jestem głodny, bo mi masa spada.
No. Gość w ogóle nam kupił kawkę na tej stacji.
Tak, dał nam kawkę, papieroskiem poczęstował i tak dalej, było super.
Wypiliśmy razem.
Mordo, polska kiełbasa zawsze i wszędzie, prawda? <clears throat> Zawsze i wszędzie polska kiełbasa. Tam mamy arbuzy, tu mamy kiełbasę i precla i tak dalej. Jemy sobie, tu jest serek, tu jest Piotr. Jemy i śmigamy, tak? Jest upał, jestem trochę zjarany. Ale nie taki zjarany. <laughs> Wiesz to nie? Mamy luz i essa. Malujemy.
Widać coś?
Pieprzamy.
Kairbashi?
Kairbasi.
Właściwie chyba jest Chairbashi. Chairbashi.
Tak. Dobrze widać.
Dobra, to zapieprzamy.
Zapieprzamy. Widać, że Polska idzie. Sandały, plecaczek, czapeczka, tak zwane czapa szyja, tak zwane. No i ruszamy. Nie jestem Makówka Music, ale cały czas staram się być dobrym youtuberem. Nie wiem, czy chyba ani razu nie przeklęliśmy, prawda? Tak, chyba nam to się udało, właśnie tak. I tak będziemy poczyniać, moi drodzy. Ruszamy przed siebie, idziemy na przystanek i łapiemy stopka, tak? Przy tam jakiś rudy gość. A to jest Pitek. Tam. Salam alejkum.
Alejkum salam.
Siemanko, moi drodzy, słuchajcie, złapaliśmy kolejnego stopa na Kairbasi. Udało nam się. Ile staliśmy? Z 10 minut, Piotrze, prawda? No i śmigamy tutaj z ładną panią, ona raczej nie chce, żebyśmy ją pokazywali, ale udało nam się złapać kolejnego stopa, moi drodzy. Tak. Śmigamy dalej. Jest wspaniale, tak? Piotrze, my już weszliśmy w Kairbasi?
Już jesteśmy Chairbashi.
To już.
To już, no. Bo to było obok.
Moi drodzy, to jest Kairbasi. Sobie tutaj zwiedzamy, tak. Dotarliśmy, moi drodzy. Turcja jest piękna, ale troszkę przypomina właśnie Serbię.
Serbia, no.
Tylko że mają dostęp do morza i plaże. I ładniejsze laski chyba są też.
Ty, ale karma.
Ty, ale <laughs> karma wraca zawsze.
Karma wraca.
Pamiętajcie, zawsze, zawsze. Moi drodzy, nie jestem Korwin Mikke, ale lubię słodzić, moi drodzy. Plum.
<laughs> Jak to mówili komuniści, cukier krzepi.
Tak, cukier krzepi. I teraz trzeba tutaj porządnie zamieszać czaj turecki, moi drodzy. Pyk, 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 pam, pam, pam. Bardzo pięknie się rozpuszcza. A Piotrek dalej pracuje nad swoją kaligrafią. Lokalna mieścina, gdzie można wypić sobie czaj i zapalić kiepka. Super. Ale drogie dzieci, nie palcie papierosów. To jest złe. Prawda, Piotrze?
Weź nawet nie mów o tym.
Nawet o tym nie mówię, przepraszam. Natura jest brutalna, strasznie wychudzony psiak, ale piękny. Gdybym miał miejsce, zapakowałbym go do plecaczka. Ale póki co łapiemy Agua Merkez, moi drodzy. Przy brzegu Morza Czarnego, wzdłuż linii brzegowej na wschód, aż do Gruzji, bracie. Aż do Gruzji. Aż tam.
O, jedzie, jedzie on.
Jedzie on. Piotrze, po jakim czasie złapaliśmy stopa?
No po paru minutach.
Po paru minutach.
6 minutach tak obstawiam.
Idzie jak spłatka chyba, tak?
Yani nihayetinde biz dikkate alıp dinliyoruz.
Idzie jak spłatka, no.
Çünkü bu elimizdeki tek belge aslında mevcut 3 yıla ilişkin TÜPRAŞ'ın projekte ettiği.
Super, jeszcze nie wiem, jak się nasz ziomek nazywa, ale jest bardzo luźny i otwarty.
Gość nam mówi, że wczoraj w miejscowości Izmir 60-latek wpieprzył się na komisariat policji z bronią i zaczął atakować
To cover the General Merkez. İlçe
No kurde, bro.
policjantów, nie?
Anlıyorum.
I mówi, że generalnie Turcja jest bardzo niebezpieczna, especially gangsters and drug dealers,
Your English is very good because your English is good enough for me.
I understand you really clearly,
so we need to be careful.
Yes.
but
But you don't have that practice, right?
my big brother hit 2 years ago, hit the ball.
Mhm.
Hit the bar.
Yes,
Wow.
Ah, okay.
in this road.
Aha.
Uderzyć w dzika. Spoko ziomek.
Super ziomek jest. Jest po architekturze i jest architektem. I mieszka dokładnie w Agua Merkez. Agua Merkez. To już tutaj.
Aquamerkę. To już tutaj, moi drodzy.
Tak jest. Robi się coraz fajniej i fajniej.
Tak. A będzie jeszcze super, bo już nie trafiamy do wielkich molochów jak Istanbul pieprzony. W ogóle te psy, które tutaj chodzą po tej Turcji, te psy, to są tak ogromne, te bezdomne psy, że to jest hit. On się zsikał. No bardzo dobrze.
Bo to chyba te najwięcej przetrwają.
No tak.
Tutaj jest nasz kemping. <laughs> Idziemy teraz zrobić podejście. Na tabliczce przy wejściu było napisane, że 200 lirów. 200 lir za rozłożenie namiotu. Zobaczymy, co gospodarz powie. Jeżeli w ogóle tu takowy jest. Tam jest jeden namiot rozłożony. Nie wiem, czy stąd widać. Jeden duży namiot. No, wygląda to jak opuszczone pole kempingowe, nie?
Wow, Bengal ma spadek.
Po tym jak zrobiłem kupę, czyli nie jest tak źle, moi drodzy. Schudłem tak z pół kilo może już, no. Ale jest łapa, no. Jest.
Dobra, to spuchlak waży tyle, a ile waży Benji? Ale z kamerką, tutaj przed chwilą było 74.
No bo kamerka waży 2 kilo. 90 kilo na budziku i git. Moi drodzy, ty już nagrywałeś, że w tym miejscu nocujemy?
Nie.
A, moi drodzy, dotarliśmy do takiego kempingu. Tam się można rozkładać.
Chodź, pokażemy piratów, gdzie mieszkają.
Tak.
Tutaj ogólnie na wejściu była cena 200. Ale nie wiadomo za co to było właściwie, no bo to było po turecku. Gościu tu zakrzyczał 1500 lira. I doszliśmy do 800, po czym wzięliśmy przerwę w negocjacjach na 5 minut i zaproponowałem mu ostatecznie 700. Znaczy my zaproponowaliśmy
Ja tak.
no i takim właśnie krakowskim targiem tu zostajemy. Ponoć jest security 50 metrów od tego właśnie patio w każdą stronę, 50 metrów. Ale patrzcie, tam osiedlają się piraci. Tam powiewają ich flagi tuż na podnóżu góry. I to jednak nie wygląda <laughs> zachęcająco. No ale powiedział, że to są turyści, ci co są w tym. No i jestem w stanie to uwierzyć, bo to jest jakiś namiot z Decathlonu. Tam mogą być jacyś koledzy piratów. No i fajnie by było się rozstawić między nimi. Gościu mówił, że ci z tego dużego namiotu zapłacili 2000, nie? My 700. Ale to nie znaczy, że jesteśmy lepsi.
A ja muszę się... Słuchajcie, Patol naprawdę głęboko rozważał, czy jest to warte. Bo to jest dusigrosz i naprawdę każdą złotówkę ogląda 5 razy. Ale po pierwsze, ten kemping nie przekracza naszego codziennego budżetu, nie wydajemy ponad to. Dodatkowo jest tutaj kibelek i jest tutaj jeszcze prysznic, z którego możemy skorzystać w ramach tej ceny 700 leków, czy tam lei, więc skorzystamy z tego. Ja jestem zadowolony. Mam nadzieję, że nikt nas nie okradnie, zwłaszcza ci piraci. Moi drodzy, mały disclaimer dla was. Wynajęliśmy sobie tutaj kemping. Już wiecie, jak to wyglądało. Rozstawiliśmy namiot i co, i śmigamy się pokąpać, tak, Piotrze?
Tak jest, tak jest.
Michael Phelps?
Wszystko wydaje się ok, ale <laughs> to chyba jednak nie ma nikogo oprócz nas, bo tutaj nic się jeszcze nie ruszyło.
No. Tak.
Nikt tam nie wchodził, nie wychodził, to może być wydmuszka.
A tutaj za nami na pewno nikt nie ma, bo jest opuszczony już dawno ten za Piotrem.
No.
No i
A tu jest przyszedł psiak, on czeka.
może będzie nas chronił.
Może będzie nas chronił. A ratownicy powiedzieli, że w tamtych śmieciowiskach mieszka jeden człowiek jakiś. Jeden. A my stamtąd przyjechaliśmy. A jutro ciśniemy na wschód, na wschód, na wschód.
Turcja. Morze Czarne.
Węgi.
2025.
Węgol. Piotrze, pokaż, co robisz.
No jak zawsze, no. Ale musisz wtedy dookoła cisnąć. Też da radę.
Ty! Nie.
Szczęście mamy.
Jezus Maria. To tobie zawsze wszystko spada.
<laughs> No.
Zawsze, stary.
Ale niektóre rzeczy dobrze, że spadają. Na przykład manna z nieba.
No i co? Jak to się robi?
Bismillah. Ale nie ma na co położyć, to jest brudno.
Bismillah. Stary, my żyjemy w brudzie przez 2 dni już. Piotrze, nie wiedziałem, że jesteś kociarzem. <laughs>
Skrycie jestem kociarzem. Mhm. <laughs> To jest prawdziwa buła.
Moi drodzy, spójrz, jak jest pięknie. No, to jest jakaś wspaniała rzecz. Buła, Bengal, góry, cheers. No i sobie zajadamy, nie? A ten śmieć nas wygonił. A te kamery w ogóle nie działają swoją drogą. Jesteśmy cool.
Ogólnie jest tutaj pięknie. Tylko trochę tutaj infrastruktura turecka psuje, ale krajobrazy piękne.
Co ty robisz, Piotrze?
<laughs> Wyżynam. Wyżywam się na majtach z Jaworzyna.
Wyżynam.
Kończymy pranie tak naprawdę. I warunki są jakie są. Pieniądze mamy jakie mamy. I jesteśmy gdzie jesteśmy.
Jest jak jest.
Dobrze.
It is what it is.
Ostatni haust.
No co, moi drodzy, no mam nadzieję, że nie tylko my się tutaj rozbijamy cholipka, no. Niby security 24H, ale cholera go wie, nie? No co, no jesteśmy dla was, wy jesteście dla nas i tutaj i razem sobie działamy, nie? Podłączyć akumulatorki na noc, jak będziemy szli spać?
Nie, nie musimy na noc, nie? Możemy teraz, jeszcze zanim pójdziemy spać na godzinę, czy pół godziny. Jutro z rana. Na noc lepiej nie.
Lepiej nie, nie.
No bo zawsze oni powiedzą, że
Ktoś przyszedł i zabrał.
jak to coś tu było? Nic nie widzieliśmy.
No to.
Jest tutaj muszla, a tutaj dziura. Muszla, dziura. Muszla. Jestem Team Muszla. Kto jest z was Team Muszla, ten pisze Team Muszla.
Bismillah.
Bismillah, Allahu Akbar. Moi drodzy, gdzie my jesteśmy, Piotrze?
W Agua Martinez.
Agua Martinez. A co tu robimy?
Próbujemy przetrwać.
A czy jest tutaj bezpiecznie?
A tak właściwie to nocujemy za 700 lirów. Lir. Bezpiecznie tutaj nie wiadomo, czy jest. Tam mieszkają piraci. Tu są obok, pomiędzy nami. My jesteśmy pomiędzy dwoma opuszczonymi namiotami. Tu są bezdomne psiaki. Ale ponoć wokół tamtego patio jest 50 metrów security. Więc my się w to łapiemy. Dokoptowaliśmy.
Dobra, moi drodzy, musimy iść spać. Jest 21. Budzimy się o godzinie 7 i spieprzamy dalej.
Spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy.
Dobranoc.
Ale jest jeszcze disclaimer, że może odbijemy na kontynentalną Turcję. Może zostawimy to morze. Może.
Może.
Dobra.
Disclaimer.
Bismillah.